Słuchaj, ja cię jeszcze w serce biorę. Biorę cię w serce na pamięć, choć może nas ponieść ten koniec. Może przestraszyć ten, słuchaj, ja cię jeszcze w serce biorę. Biorę cię w serce na pamięć, choć może nas ponieść ten koniec. Może przestraszyć ten kraniec.
Otwieramy komisyjnie puszkę dla lawendowej księżniczki i zobaczymy, ile nazbieraliśmy.
Dużo. Dolary nawet. Dolary nawet są.
Dobrze, rozdzielamy.
To dla Ukraińców. No weźcie, zejdźcie, jak nie rozdzielacie.
Rozdzielamy. Dwudziestki do dwudziestek.
Bo pani powiedziała, żeby nie. Dolary. Sześćdziesiąt.
Rozdzielamy.
Wysypcie, dziewczyny, tam.
Wow, dolary.
O, jest i stówka. No.
Brawo. Bardzo nam miło, że wzięliście udział w naszej akcji i dla lawendowej księżniczki udało się dzisiaj nam nazbierać tysiąc osiemset dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia dolarów. Dziękujemy!